Na skwerze, który znajduje się za domem M U S przy ulicy Poznańskiej na toruńskim Podgórzu, znajduje się tablica, która upamiętnia polskie ofiary wybuchu wagonu, wagonów z trotylem na stacji kolejowej, właśnie vis-a-vis Podgórza. Wobec tego w dzisiejszej audycji spróbujemy zająć się problemem tego wybuchu, to wspomniana przeze mnie tablica, jak do niego doszło, jakie są hipotezy badaczy na ten temat, ale również jakie były konsekwencje tego wybuchu. Przy okazji ogromnej detonacji zniknął z przestrzeni architektonicznej Podgórza jeden z największych pracodawców w tej części Torunia, czyli browar pomorski. I o nim również słów kilka chciałbym powiedzieć. Zatem zobaczmy, co my tu mamy. Na tej tablicy napisano bardzo wyraźnie, że dwudziestego czwartego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku doszło do wybuchu trotylu, w wyniku którego zginęło bardzo dużo mieszkańców Podgórza. Łącznie było ich trzydziestu jeden oraz nieznana liczba Niemców, którzy przebywali w tym czasie na terenie browaru pomorskiego. Wobec tego, czym był ten browar? Oto jego wizerunek sporych rozmiarów, rzeczywiście, e, zapełniający tę część Podgórza, niemal vis-a-vis ratusza podgórskiego. Jak wyglądał początek tego browaru? Został on założony przez Niemca Georga Thomsa albo Thomasa na początku drugiej połowy dziewiętnastego wieku. Toms, Thomas pochodził ze Skępego. Browar był małym ośrodkiem produkcji piwa, ale w latach tysiąc dziewięćset piątym do tysiąc dziewięćset szóstego właściciel zdecydował się na budowę nowego budynku, którego fasada zajmowała, jak widzimy, bardzo dużą część miejsca zwanego rynkiem Podgórza. W tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku, kiedy Toruń został przejęty przez władze polskie, nowym właścicielem browaru został Polak Jan Abramowicz, a później Józef Chronowski.
Browar Pomorski to też nazwa, która zaczęła funkcjonować w tym czasie. Została unowocześniona linia produkcyjna, zatrudniono więcej pracowników, pojawiła się duża chłodnia i duża rozlewnia. Produkcja zatem rzeczywiście została mocno podniesiona. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, jak wspomniałem, browar Pomorski na Podgórzu był drugim pracodawcą w tej części Torunia. Także no, miejsce bardzo ważne z perspektywy również osiągania jakiegoś wynagrodzenia przecież w trudnych czasach dwudziestolecia międzywojennego. Co się dalej z browarem działo? A kiedy rozpoczęła się wojna, druga wojna światowa, Józef Chronowski opuścił Toruń i wyjechał do U S A. Browar w tym czasie został przejęty przez Niemców i przez nich był zarządzany. Piwnice browaru stały się na przełomie tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego czterdziestego piątego roku szpitalem dla rannych żołnierzy, ale również stanowiły no jakiś prowizoryczny schron przeciwlotniczy. Jak doszło wobec tego do zniszczenia browaru? dwudziestego czwartego stycznia czterdziestego piątego roku doszło do wybuchu trotylu, jak wspomniałem, w wagonie lub wagonach, które znajdowały się na bocznicy kolejowej. Kiedy spoglądamy na odległość między tablicą, której zdjęcie zostało zdigitalizowane, a torami kolejowymi, to jest odległość około stu metrów. Więc nie jest to bardzo blisko, ale też nie bardzo daleko. Siła wybuchu musiała być naprawdę gigantyczna. No i właśnie nie wiadomo, dlaczego doszło do wybuchu trotylu. Być może, to jedna z hipotez zakłada, że Niemcy mieli zamiar zniszczyć parowozownię przy dworcu Toruń Główny. Polscy kolejarze natomiast zdecydowali się na sabotowanie tego polecenia i doprowadzili do przetoczenia wagonów w pobliże dzielnicy mieszkaniowej Podgórz. Inna opcja, inne wyjaśnienie um, wybuchu związane jest z celowym działaniem Niemców, aby zniszczyć dużą część Podgórza, co utrudni posuwanie się Armii Czerwonej, która również od południa a, zbliżała się do Torunia. Pojawia się również hipoteza, że to ten wybuch został sprokurowany przez podpalenie składu albo też przypadkowe, a może celowe uderzenie radzieckiego, sowieckiego pocisku lub bomby lotniczej. Do dzisiaj tego nie wiemy, ale skutki wybuchu były gigantyczne, ponieważ poza ofiarami śmiertelnymi zniszczonych zostało około dwadzieścia procent zabudowy Podgórza. Poza bro-, browarem również kościół świętych Piotra i Pawła wraz z budynkami klasztornymi. Wiele kamienic legło w gruzach.
A także, o czym wspominałem, śmierć poniosło aż trzydziestu jeden Polaków i nie wiadomo ilu Niemców. Także często takie przypadkowe, a może zaplanowane działanie może prowadzić do dramatycznych, jak widać, skutków. W taki sposób kończyła się w Toruniu druga wojna światowa. Dziękuję bardzo za uwagę.